Dzień dobry, Stachna Matuszek, wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Ostatnio przeczytaliśmy w mediach, że na naszym terenie w związku z modernizacją sieci telefonii komórkowej będą utrudnienia w połączeniach. Więc zastanawiałam się, o co chodzi z tym, z czym to się będzie wiązało. No i wiąże się z tym, że dzisiaj jest właśnie ten dzień ósmy dziewiąty, który mieli modernizować. Ja się obudziłam wprawdzie nie z bólem głowy, ale jestem podrażniona, brak koncentracji, więc doszłam do wniosku, że trzeba się wziąć za wahadło i sprawdzić, o co chodzi. No i tak, chodzi o to, że faktycznie jest źle. Na zasadach fizyki pokazuję to. W ręce kobiety wahadło, jeżeli jest źle, fale skrętne, pokazuje no prawoskrętnie. Tak, i teraz tak, w związku z tym, że no trzeba poprawić moje ekranowanie. Ja mam tutaj dwie linie ekranujące po przekątnej, więc pytam się, którą linię ekranującą muszę poprawić. Którą linię ekranującą muszę poprawić? Którą linię? Tą. I teraz tak, odwrócę się w tą stronę i spytam się, który punkt. Który punkt, czyli tu, tu konkretnie prosto. Czyli ten punkt muszę zrobić. Mam tu e, trzy kamienie i spytam się, który kamień nadaje się do ekranowania tutaj na ten jeden punkt. Który kamień? Który kamień? Ten kamień, dobrze. Czy jeszcze któryś kamień? Czy jeszcze któryś kamień? Nie. Robię to na zasadach w tej chwili mentalnych. Tam to zrobiłam na zasadach fizyki. Dobrze, i teraz pytam się tak, jaka tu jest energia, jakie jest promieniowanie, ponieważ e, mm, nie chcę drażnić nauki, więc określiłam sobie w ten sposób, że oznaczę niekorzystne promieniowanie zimnym, korzystne ciepłe, czyli plus minus. Tutaj mi wychodzi równowaga, czyli po drugiej stronie, po tej stronie musi być jakiś tam punkt z energią, no jakąś, nie, konkretną energią, czyli tutaj mam energię plusową, tą zimną, tu mam plusową. Dobrze, teraz zobaczę, co tu jest. Tutaj mam energię przeciwną, czyli lewoskrętną, mam minusową. I teraz tak, spytam się, w którą stronę mam skierować ten y, minus, ten, ten ciepły. W tą stronę mi pokazuje, czyli muszę go odwrócić, muszę go odwrócić w tą stronę.
W tą stronę, dobrze. Teraz tak. Co tu jest? No tu jest równowaga, tak jak, jak pokazało mi tam z tamtej strony. Czyli tu mam na kamieniu równowagę. Tu mam tą ciepłą energię. No i tu mam zimną. Prawoskrętna. No i teraz tak, teraz zobaczę, jak to wygląda energetycznie. Te dwa kamienie, które tu stoją, one były uwzględnione już w tym moim, no tak to się odbywa, że one weszły już po prostu jakby neutralne były. Zresztą zobaczę, jak one stoją. Ten kamień tu ma, on ma tu plus, tą zimną, a ten też ma zimną. Czyli one praktycznie stoją neutralnie, bo gdyby stały tak, to wchodziłyby w korelację z tym punktem. Stoją tak, one są neutralne, czyli od tej strony jest takie to ciepłe, tam mrówki nigdy nie zbudują swego siedliska. No i teraz sprawdzę po chwili już, jak wygląda energia. Jak tu wygląda energia? Jak tu wygląda energia? Tu jest równowaga już. Więc co? I teraz ten kamień, może nie teraz, tylko później zakopię go pod płotem, żeby obejmowało to już całą moją posesję, bo zaraz przejdę w zasięg tutaj w tą stronę i jak tu będzie, czyli tutaj już jest nieekranowane, bo ta strona, ta strona tego kamienia wchodzi w korelację z po, z po przeciwnej stronie punktem. Czyli tak to wygląda, jest to bardzo proste zrobienie sobie no, stabilizacji. Zachęcam do uczenia się pracy wahadłem, bo wahadło jest jedynym wskaźnikiem dostępnym dla prostych ludzi, żebyśmy sobie robili komfort życiowy. Dziękuję bardzo. Jeżeli się podobało, to bardzo proszę o łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.